Cześć, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym niesamowitym odcinku serii Patryk Gra. A dziś na ruszt będziemy rzucać grę, którą zapewne każdy z was już zna. Na sto procent. Dziś zagramy w Slither kropka i o! Slither kropka i o! Okej, także na sam start nasz nickname to będzie Dziki Wunsz. Celowo tak napisałem, żeby nie było. I tym dzikim wunszem będziemy sobie starać się tutaj wygrać i zniszczyć przeciwników. Bo jak wiecie, przeciwników trzeba niszczyć, ale coś mi klatkuje. Proszę ci mi tu nie klatkować, dziękuję Ameryka! I w ogóle wszyscy zostali zjedzeni. Brazil! Nie wiem dlaczego mam Brazila. O! Nie bójmy się tego powiedzieć. E, spróbujmy to wygrać. E, na start już, już tutaj jest dużo, dużo jedzenia i pieniędzy, a prawie duży wąż e, antygej się skuł. Ziu. Ale strasznie... Dobra, także może zacznijmy stosować moją taktykę, która się zwie taktyką złego złodzieja. Czyli, że najpierw sobie jemy, tutaj kradniemy, wcinamy te malutkie do setnego poziomiku, czytaj do naszej setnej długości. I czy cię złapię? Złapałem włączał. Wow! Dziki wąż, podejście numer trzy tysiące czterysta siedemdziesiąt pięć. Taktyka złodzieja. Jemy. Wcinamy tutaj sobie to wszystko, co mamy wcinać. Dziki wąż wie, co robi. Dziki wąszu. Nie mam tej wtyczki, bo nie chce mi się jej zainstalować. Jak ktoś chce, to może do mnie przyjść i mi zainstalować. Jemy! Jemy, ale zrobiłem gościa na niebiesko. Nie! Dobrze. Dobrze, nie bój się. dwa tysiące... Dobrze. Nie, to co mnie może zabić, to są właśnie lagi. Chodź tu, chodź tu jeszcze, bo to trzeba zjeść wszystko, nie można zostawiać. To jest jak obiad u babci. Ty już nie możesz, a ona ci jeszcze daje jeść.
Trzy tysiące długości, moi drodzy. Będziemy łamać kości, jesteśmy pytonem. I w ogóle to jest bardzo zabawne. Zacznijmy od tego, że twórcy tej gry twierdzą, iż to są... Nieładnie tak się zachować, iż to są snake'i, czyli wunsze, bo ja się nazywam dziki wunsz. Nie wiem, co ja w tym momencie robię, aczkolwiek e, dobrze. Że to są wunsze, tak? Aczkolwiek to nie są wunsze, bo wunsze nie mają pierścieni. E, gąsienica, czy tudzież y, jakieś zwierzę takie właśnie... Kurde, nie laguj mi tak do... Mój internet. E, gąsienice właśnie takie tutaj, te takie, te, te dżdżownice i tak dalej. Głównie dżdżownice, może gąsienice nie, aczkolwiek dżdżownice są przecież zbudowane z pierścieni. To takie to tu, to są pierścienie! I właśnie te pierścienie, o, te pierścienie właśnie, tak, a węże, wunsze i tak dalej, tak średnio z tymi pierścieniami, także moim osobistym, skromnym zdaniem są to właśnie do tam. Jak ty nie zginąłeś, powiedz mi? Nie rób mi tego! Dobrze! Gdzie ja się, gdzie ja tu wjechałem, powiedzcie mi, moi drodzy. Bo ja nie wiem, Brazylia wśród... Wśród nocnej ciszy wunsz się nam rodzi. Znowu zadzieram z kościołem. Tak jest! Nie daj mi! Dobre to było. I już, moi drodzy, mamy sześć tysięcy długości, jesteśmy szesnaście. szesnaste miejsce, mamy tutaj już, co się dzieje. Wygrajmy kurz. W każdym bądź razie, moi drodzy, jeszcze troszeczkę chciałbym powiedzieć na ten temat, że dlaczego nie było filmów. Filmów nie było przez tydzień. Nie było filmów przez tydzień. Muszę się skupić na grze trochę, bo... Patrz, co się tu wyprawił. Węże walczą ze sobą. No i... Aj, się nie skup, ty pata, panie, jeden. piętnaste miejsce. Yy, ja wiem, ja kojarzę... O, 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 właśnie mówię, że mam straszne rozkojarzenie, rozdwojenie jaźni, bo mówię o jednym, myślę o trzecim, a robię czwarte. Wiem, źle policzyłem, ale to nic. Ehm, gdzie mnie tu? Oj, to się nazywa... Gdzie mnie tu? trzynaste miejsce. Yy, jakby to ująć? Aktualnie mamy koniec szkoły, mamy maj. Witaj maj, trzeci maj, dla Polaków błogi raj. I tak dalej. I właśnie dlatego, Brazylio, trzymaj się ze mną, a nie chcesz mnie zabić, cwelu. I właśnie dlatego mnie ten... Tak mało filmów, bo szkoła, trzeba troszeczkę poprawiać tych ocen, albo po prostu jak nie poprawiać, to po prostu jakoś dawać tam radę, tak? Trzeci maj, długi no. Yy, nie rób mi tego, kolego, nie rób mi tego. Zginę.
Ja się nie poddam, ja wbiję do tego leaderboardu, aczkolwiek kończąc moją wypowiedź, zanim zostałem, kurde, rozpizgany na trzy tysiące części. Gdzie... No czego ja mam taki logo? Przed chwilą miał wyłączone nagrywanie i miał, nie miał logo. No czego mi to robisz, no? Dobra, yy, jest ten koniec roku i trzeba te oceny poprawiać, czy tam też pisać te sprawdziany teraz na lepsze oceny, gdzie mnie tu hardmider. I zapewne sami dobrze o tym wiecie. I ciężko jest mi połączyć nagrywanie, czy w ogóle jakieś tam te... Jestem niepowstrzymany! Wiem, że nie damy plamy! Przeżyj! Co ja zrobiłem? O wielkie nieba! Nie wiem, co tu się stało, to jakiś wąż taki egzotyczny trochę. I e, sami pewnie tam wiecie, jak to jest z tymi ocenami, że wy sobie tam gdzieś poprawiacie te oceny, tak, tu muszę fryzurę trochę poprawić. Um, masakra. E, że gdzieś tam staracie się te lepsze oceny mieć. No nie laguj mi tak, no ja mieszkam na wsi, ale bez przesady! Co oni robią? Nie zgiń! Jesteś niepowstrzymany, wiesz, że nie damy plamy. Mam czterdzieści miejsce, co z tego, że... No właśnie, to są te lagelegle. Legia Warszawa, co się stało tu? Kto nie wierzy? No, tylko tak sobie śpiewam, żeby nie było. Nie da się na takich lagach, nie da się. M, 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 M. O moi drodzy, udało mi się po dwóch godzinach pieprzenia się tą głupią stroną odświeżyć to po prostu i zamiast sobie wpisać Patryk Szalony Wodzirej stwierdziłem, że wpiszę sobie siedemdziesiąt cztery. Nie wiem dlaczego, tak dla zasady. Wpisałem i działa. Uh, I'm danger today and longest with a lynch. Jak można zrobić tutaj czterysta tysięcy trzydzieści jeden długości? Czy ktoś mi to wyjaśni? Ponieważ ja naprawdę nie mam zielonego pojęcia, bo ledwo robię kilkanaście tysięcy. Jest takie coś jak syndrom nagrywania. Nie wiem, czy ktoś z was wie, Patryku! Kończąc o tym syndromie nagrywania. Jest coś takiego, że po prostu wy... I teraz mi tak dziwnie chodzi to wszystko. Że po prostu sobie gracie. Gracie sobie kulturalnie i jesteście świetni. Jesteście pierwsi, drudzy, dziesiąci. Jesteście mistrzami Europy czasami nawet. W tych waszych... Tak to zrobiłem przez przypadek, aczkolwiek mam takie lagoroki.
I... O, jaki wąż! Wąż! Ile wąży? Nie goń mnie! I... Co tu się wyprawia? Ja mam za duże lagi na tą grę. Zjedzmy sobie trochę żarcia. Jeju, ile mamy jedzenia. Więcej niż na Wigilii. Come on, ble. O, tu się pcha. Elka. Elka na światłach się pcha. Tararirarirara tara. Can't touch this. Tum, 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 tum. Nie, nie, can't touch this, dobrze! Nie!
You can't touch this. You can't touch this.
siedemdziesiąt cztery to chyba nie był dobry wybór. W tym momencie nawet się już siedemdziesiąt cztery nie chce włączyć. Proszę mi nie lagować w momencie, kiedy ja staram się zrobić rekord i że moi widzowie się śmiali. Moi widzowie! No i widzowie. Mo- moi widzowie. Ja bym was bardzo ładnie prosił o zostawienie łapeczki w góreczkę. Ponieważ ja tutaj cierpię i wylewam pot i łzy. Bo nie wiem, nie wiem jak ten film będzie wyglądał, naprawdę nie mam zielonego. Dante, Dante gdzieś pojechał. No nie ma takiego kręcenia się. Yy, ponieważ ja tutaj walczę, staram się osiągnąć jak najlepszy wynik, jak widzicie to nie da się, to nie wiem. Ja bym puścił myszkę, to może by mi lepiej szło, patrzcie. Nie trzymam myszki, on sobie jedzie. A dotknąłem, od razu nie jedzie, pa, puszczam, jedzie. Dotykam, no też jedzie. piętnaste miejsce miałem. Moi drodzy, ja wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Ti miał osiem tysięcy długości. Można zaokrąglić. I mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić dużo łapek w górę. Chciałbym dużo łapek w górę. Spróbujcie, spróbujcie zostawić tysiąc łap w górę. Jeżeli będzie ponad tysiąc albo sam tysiąc, to ja zacznę nagrywać kolejny odcinek, bo fajnie mi się grało, ale tyle nerwów, co ja tu zjadłem na tym. To naprawdę sobie nie zdajecie sprawy. Dzięki za uwagę, życzę wam miłego dnia, moje ziomeczki, skurczybyczki. Zapraszam na Snapchata, Instagrama i całe te facebookowe akcje, gdzie jestem codziennie aktywny. Trzymajcie się. Elo!